Witam, dziś opowiem, czy warto robić rozgrzewkę.
Witam Was na kanale Krystian Body Workout i dziś odpowiem w czasie treningu, od czego najlepiej jest zacząć. Więc metodą waszego treningu zacząć najlepiej sobie od podstawowej rozgrzewki, którą powinniście robić codziennie na każdym treningu, czyli chodzi o to, że musicie podkręcić temperaturę ciała, przygotować układ krwionośny, podniesie wasze temperaturę ciała i niestety najczęstszym błędem jest zaczynanie bez rozgrzewki, czyli wasze ćwiczenia bez rozgrzewki są zaczynane często, więc ludzie, osoba po drugiej stronie, która zaczyna ćwiczyć od razu bez rozgrzewki i jej układ krwionośny nie jest przyzwyczajony, przyzwyczai się do takiego czegoś i będzie mu bardzo ciężko, będzie szybciej się męczył, więc radziłbym zacząć podstawową rozgrzewkę, rozgrzanie, rozciągnięcie wszystkich partii mięśniowych przede wszystkim, więc radziłbym przede wszystkim zacząć od tej rozgrzewki. Suplementacja, jeżeli chodzi o was, no to jeżeli chcesz brać BCAA, ja wam powiem, co to jest BCAA. BCAA to są aminokwasy rozgałęzione, które pomagają w szybszym przyroście na masę mięśniową, a odżywka białkowa lepsza jest po treningu niż przed, więc każdy człowiek, który nie zaczyna od rozgrzewki, bawi się w momencie, zabawi się w tym momencie kontuzją, w tym momencie niestety typu ćwiczenia na biceps, szybkie ruchy, nie wykonasz dobrego ćwiczenia, ruch się bierze z powolnego do wyprostu rąki, trzymając cały czas w napięciu. Dlatego w naszym momencie rozgrzewka powinna wyglądać systematycznie, powinniście poczuć pot. Jeżeli czujecie pot, no to czyli że jesteście dobrze rozgrzani. Wasz moment rozgrzewki jest taki, że rozgrzewacie się cali. Rozgrzewacie się cali. Rozgrzewka na siłowni wygląda zupełnie inaczej. Jest na maszynach. Bieżnia, orbitrek, rowerek, różnego tego typu sprzęt. Nawet robicie siłownię biorąc hantle. To jest waszym błędem, bo hantlami to się wyrabia masę mięśniową, a nie rozgrzewkę robi. Więc dlatego przejdźmy do takiego tematu, że musicie zrobić rozgrzewkę.
Tematów też opowiem Wam kwestię, czemu macie zakwasy po pierwszym treningu. Po pierwsze wasze mięśnie nie są jeszcze przyzwyczajone do treningu, bo robisz go po prostu pierwszy raz. Na drugi dzień może być już lepiej, nie będziesz miał zakwasów, bo się przyzwyczaisz. Kolejna kwestia jest taka, że zaczynając od podstawowych ćwiczeń, które robisz codziennie, musisz sobie je łączyć albo dzielić partie. Najlepiej sobie dziel partie. Jeżeli masz po prostu mieć lepszą przyrosty mięśniowe, nie tracić na tym czasu, robić treningi bez odpoczynku półgodzinne, szybciej będziesz miał czas. Czas dla siebie, czas dla rodziny, czas dla kolegów, będziesz miał, dla wszystkich będziesz miał czas. Także przemyśl to, co mówiłem przed chwilą, dla każdego to się przyda. Ja Ci mówiłem przed chwilą, że najpierw zrób rozgrzewkę, jaką wolisz, to rób. Go mówię Ci, nie zaczynaj od sprzętu najpierw, bo naprawdę będzie źle. Uwierz mi, będzie źle z tobą. Będziesz miał kontuzję, będziesz miał naderwane mięśnie, będziesz po prostu... Będziesz po prostu nie będziesz miał mięśni w ogóle. A tego naprawdę nie da się zrobić, uwierz mi. Uwierz mi, naprawdę będzie ciężko robić. To chodzi o wasze trening, chodzi o wasze zdrowie, o wasze bezpieczeństwo także i o moje też, bo ja codziennie jak robię trening, to się najpierw grzeję i zaczynam od ciężarów. Robię czasami trening full body workout, trening taki, trening i taki i taki, więc powiedzmy, powinniście robić najpierw się rozdać dobrze, potem zaczynasz od ciężkich ciężarów, to zawsze jest waszą perpetuum potrzebną. Nie bierzcie żadnych przedtreningowych, no bo wam to niepotrzebne, więc dla was też to tylko strata pieniędzy. Możecie zjeść dużo węglowodanów, wam to starczy, wiadomo. Więc w danym momencie ja się z wami żegnam. Zostawcie 2000 łapek w górę, subskrypcję i komentarz udostępniajcie.